Bo przegraliśmy.
A dlaczego przegraliśmy?
No bo inni nas wyprzedzili. Ja jeszcze nie wiem, bo nie był najlepszy.
Nie wygrywał zawsze.
A dlaczego nie wygrywał?
No nie wiem.
Dlatego, że może był jakiś szybki zawodnik na szybkim motorze.
Dlaczego?
Bo przegrał.
A dlaczego przegrał?
Bo tam ci były lepsi.
Może dlatego, bo się zepsuł motor.
Bo mam czwarte miejsce, a inni wygrali. A inni mieli pierwsze miejsce.
I co, smutni jesteście z tego powodu?
No. Ja nawet już bym chciał płakać z tego powodu.
Chciałeś płakać?
Mhm.
Mm.
Y, bo ktoś Polskę wyścignął i, i trzech zawodników, a my byliśmy czwartym miejscem.
Na zakręcie. No bo nie ma Patryka Dudka, on ma najlepszy motor.
Zapomniałem.
A ja jeszcze widziałem takiego prawie zawodnika Hampela Dudka.
Hampel Dudek, taki zawodnik. Dobry on jest?
Ja, ja teraz chcę.
Bo chyba widziałam dziewczynę. To może dziewczyna była najlepsza.
<laughs> Lubię Protasiewicza.
A za co?
No, bo on zawsze wygrywa każdy wyścig.
Patryk Dudek.
A dlaczego Patryk?
Piotr Protasiewicz?
Kto jest twoim ulubionym zawodnikiem?
Patryk Dudek.
A dlaczego?
No bo... ja go kocham. No Dudek i Protasiewicz mają tak samo mocno dobre motorki. Ale wszyscy sfaulowani, nawet, nawet Patryk Dudek, który jest sfaulowany, ma najlepszy motor. Muszą sobie podlepszyć motory i żeby dobrze jeździli, to muszą naprawiać motory.
Ćwiczyć i jeździć.
Musi Patryk Dudek, żeby musi, jak już będzie zdrowy, to jak wróci, to wtedy wygramy, bo on jest najlepszy. Ziemniaki,
Brokuły.
brokuły, no wszystko, co jest związane z warzywami i owocami.
Nie je.
Mięso.
Dlaczego mięso?
Bo mięso y, daje dużo siły.
Ale myślisz, że lody i chipsy mogą jeść też?
Nie, bo one są niezdrowie.
Nie, bo, bo, no bo jak taśma do góry pójdzie, to zapomnę mu lepszy ci motor i mówi.
I na bandę wleciał.
Bułka, a w środku mięso.
A dlaczego tak bułkę z mięsem?
To bo mięso jest silne, a bułka słaba.
A co teraz się z Patrykiem stało, Dudkiem?
Jest chory, wywalił się, no i jest chory i ma złamaną nogę.
Bo się wywa...
Nie jeździł i przegraliśmy.
No, dlatego.
Dzisiaj nie było, nie było Patryka, bo był dysfilowany.
Patryk Dudek.
Czytam kasy.
Sfilowany? Czy co to znaczy?
Znaczy, że wypadł z żużlu, ale wróci. Taśma poszła do góry, to on tak motor mu poleciał do góry i pojechał na jednym kole i takiego fikołka zrobił.
No,
To na głowę.
no, nie był Patryk Dudek. Jechał, jak taśma poszła w górę, to wtedy jeden motor chciał go zepchnąć, więc on za mocno wykręcił i się przewalił, pojechał na bok i w mur walnął. Ale na szczęście było miękkie.
No bo ma nogę złamaną.
Mhm. W szpitalu leży czy w domu?
Yy, w szpitalu.
W szpitalu dla sportowców.
Żeby na komputerze Patryk Dudek yy, swoje wyścigi oglądał.
I tam mu pomoże?
Będzie sobie patrzał i będzie wiedział, jak jeździć.
Ja wspieram Patryka Dudka po tym wypadku.
Co to znaczy, że go wspierasz?
No, że chcę, żeby wrócił do, z powrotem do jazdy. Ja wiem, ja wiem, Spider-Man.
Spider-Man!
No bo on umie strzelać pajęczyną i pomaga ludziom.
Bo Spiderman może wszystkim pomagać.
No naj.
Nawet jak jest pożar, to może śliną wypluć.
Superman? Myszka Miki.
A dlaczego myszka Miki?
No bo wtedy y, wszyscy prawie cały, całą Polskę interesuje i dzieci. Dudek.
A bohater z bajki?
Nie. Taki bohater, który się zamienia w ogniową czaszkę i ma ogniowy motor. Czy Spiderman? dziesięć złotych. Y, może sześćdziesiąt złotych albo pięćdziesiąt, albo dwanaście.
Fajnie jest, jak, jakby się zapłacił jeden złoty.
Dawaj dziesięć złotych, żeby wszyscy mogli wejść. sto złotych. pięćdziesiąt dziewięć. Milion trzydzieści. Ja wydałem dwieście.
Tak dużo pieniążków?
Donalda. Dwadzieścia pięć. Pięć. Za darmo.
Misiu? Za darmo? Dlaczego?
Bo tak. Żeby byli bardzo silni, mieli silne motocykle. Żeby żużel ciągle wygrywał i wygrywał z najlepszymi.
Powiedz, kogo chciałbyś pozdrowić?
Hampela.
A jak ma Hampel na imię? Ja.
Janek. Pozdrawiam zawodniczków z Falubazu. Pozdrawiam Kamila Protasa.
Falubaz mistrzem jest!
Że będę czekał na, na kolejne lato, żeby, żeby nasza drużyna wygrała.
Pozdrawiamy Janka Hampela!
Chciałbym pozwolić pozdrowić wszystkich panów, fanów i Falubazu i, i zawodników.
Pozdrawiamy Kamila Protasiewicza!
Wspieram tą drużynę.
I pozdrawiamy Andrzeja Dąbrowskiego!
Co byś chciał?
Żeby Patryk Dudek wygrał mecz i żeby dostał puchar.
I pozdrawiamy Patryka Dudka!
Jak nie ma Patryka Dudka i jego motoru, to zero szans.